Ostatnie przymiarki kasku, rękawice założone. Trochę musiały dziewczyny poczekać na swoją walkę.
Ok. Dzień dobry panu, dzień dobry pani.
No i
No
Proszę panią,
słyszymy pana
jakżeż pięknie
będę mówił.
Janusza Poronina.
słychać.
Pan już jest.
<laughs>
Będę mówił w razie
Filmowy głos Janusza Poronina, szanowni państwo. I naprawdę te nowe techniki wprowadzane przez Boxer.org fantastycznie nam obrazują całą otoczkę właśnie walki pięściarskiej.
fauli czy nieprawidłowych ciosów będę mówił. Jak nie będę mówił stop, proszę walczyć dalej, tylko słuchać. Proszę włożyć.
No i oby do tego filmowego scenariusza podpisały się również dwie najważniejsze zawodniczki tej walki.
Ok.
A przypominamy, spotykają się Kryś Iwona, Chemik Kędzierzyn Koźle, narożnik czerwony i Chorążewicz Paulina, GUKS Carbo Gliwice, narożnik niebieski.
Dzień dobry panu, dzień dobry pani. Proszę panią, będę mówił, jeżeli będą jakieś faule się przydarzą czy coś. Proszę słuchać, jak nie będę mówił stop, to proszę walczyć, ale słuchać, tak? Co będę mówił. Cieszę się. Zapraszam panie. Proszę się przywitać. Dziękuję.
No pełny wersal w wykonaniu pana Janusza Poronina, panie, panowie.
Jeszcze.
Czas, proszę.
No to się bardzo ceni zawsze u pana Janusza, wielka kultura osobista.
No wielka gracja, no.
Boks!
A już reszta wszystko w rękach zawodniczek.
Jeszcze w międzyczasie
Kolejna duża różnica wzrostu w tym pojedynku. O wiele wyższa Kryś Iwona. Zobaczymy, na ile ta oj! Teraz piękny prawy prosty.
agresywnie się zaczęło, odpowiedziała bardzo mocnym prawym Paulina Chorążewicz. Oj, będzie polowała na potężne prawe sierpy Chorążewicz, a krótkie ciosy w półdystansie stara się uderzać Iwona Kryś.
Czerwona wyżej, wyżej uderzamy.
Kryś, przepraszam. Musi wysoko podnieść lewą rękę Iwona, bo w innym przypadku Paulina będzie mogła napsuć jej sporo krwi. Podwójny lewy na dół. Chorążewicz. Lewy, lewy sierp. Znowu lewy na dół. Nastawiła się na razie na ciosy na korpus. Paulina. Bije z uporem maniaka ten podwójny lewy na dół.
Niebieska wyżej, proszę uderzać.
Ach, teraz kolejny bardzo mocny prawy prosty Kryś.
No nie jest łatwą sztuką walczyć z Iwoną Kryś Paulinie Chorążewicz, która jest o głowę niższa.
Czerwony, nie obracać się.
Zaprzestała na moment Chorążewicz lewego na dół. Postarała się uderzać na górę i znowu wraca do tej sprawdzonej taktyki z początku walki.
Stop! Dziękuję paniom.
Kilka bardzo mocnych uderzeń w tej pierwszej rundzie padło. No i można się domyślać, że Chorążewicz będzie szukała prawego na górę. Pierwsza runda za nami. Iwona Kryś w tej chwili. Zaczęła bardzo agresywnie Iwona, ale potem swoje momenty w walce miała Paulina Chorążewicz. Dużo lewych na dół Paulina uderzyła, no ale te ciosy na pewno nie były mocne.
No tutaj trener Andrzej Porębski na pewno nie jest spokojny z racji tej, że bardzo piękny początek jego podopiecznej i później dała sobie w niektórych momentach naprawdę narzucić dosyć chaotyczny, ale poniekąd skuteczny atak Chorążewicz. I tutaj ta reprymenda jednak była chyba wskazana, aby troszeczkę wstrząsnąć Iwoną Kryś.
I druga runda przed nami.
No, historia się powtarza znów. Długie ciosy Kryś powstrzymują Chorążewicz. Bo tak naprawdę aż się wierzyć nie chce, że te zawodniczki mają limity wagowe jednakowe, a przypominam, jest to waga 52 kg. Smukła, szczupła i wysoka Kryś.
No na pewno miała spory problem ze zrobieniem limitu wagowego. Podejrzewam, że trzeba było troszkę narzucić mocnej diety na kilka dni przed startem i tę dietę trzymać. Pod tym względem łatwiejszą pracę do wykonania miała Paulina Chorążewicz, bez wątpienia. Aj, mocno zaciągnęła tym prawym Chorążewicz.
Niebieska. Nie pchaj się. Stop! Padasz.
I to zdecydowanie Janusza Poronina.
Pchasz po prostu. Boks!
I wracamy do tej samej taktyki. Lewy, prosty Chorążewicz. Ale trochę brakuje mi tych ciosów z prawej ręki Pauliny. Bo w pierwszej rundzie jednak kilka razy zdołała skarcić Kryś. Teraz zapolowała na prawy, ale przestrzeliła.
No może się podobać tutaj naprawdę duża nieustępliwość i taka zadziora ze strony Paulinki Chorążewicz.
No ma pomysł na walkę Paulina Chorążewicz i stara się skrzętnie realizować ten pomysł. I trafia prawym Iwona Kryś.
Musi być aktywniejsza Iwona. W innym przypadku będzie miała łatwiejszą pracę Paulina Chorążewicz.
Stop! Dziękuję paniom.
Druga runda walki za nami.
Dziękuję. Dziękuję.
I trener Dziopa będzie starał się jeszcze wykrzesać ostatnie siły z Pauliny Chorążewicz, żeby, no właśnie, to chciałem powiedzieć, żeby dała z siebie wszystko i o to samo prosi trener Dziopa. Nie ma sensu już kalkulować siłami. 2 minuty. No właśnie, nie wchodź w narożnik, tylko zaganiaj Iwonę w narożnik. Trener Dziopa robi co może.
No ja myślę, że tutaj jest wielki spokój, jeżeli chodzi o prawda, narożniki. Obydwie zawodniczki ze Śląskiego Związku Bokserskiego. Punkty i medale zostają i tylko dyspozycyjność dnia tutaj po prostu będzie języczkiem uwagi, która zawodniczka zdobędzie złoty medal. Niemniej jednak na pewno ambicją każdego trenera jest, aby, prawda, jego zawodniczka z jego narożnika, w którym sekunduje, była zwycięzcą.
Myślę, że każdy z trenerów ma głód złotych medali. Te najcenniejsze krążki smakują zawsze najlepiej. Niezależnie czy jest to boks, czy jakakolwiek inna dyscyplina sportu.
No na pewno lepiej smakuje czekolada oryginalna niż jakaś podróbna. To się nie da ukryć.
No i to właśnie takie porównanie <laughs> można byłoby wysnuć, że jednak brąz, srebro, ale ten prawdziwy oryginał, prawdziwy miód to jest złoto.
No, dokładnie tak.
Trochę brakuje mi swobody działań Pauliny Chorążewicz w ostatniej trzeciej rundzie. Znowu czujnie Iwona Kryś uniknęła mocnego prawego Chorążewicz. Paulina boksuje troszkę podobnie do Karoliny Kulińskiej, a więc stara się wywierać presję.
No z tym, że ataki Kulińskiej były naprawdę tajfunem w ringu i takim ciągiem nieustannym na swoją rywalkę i dlatego tym sposobem po prostu wygrała swój pojedynek.
No tutaj taki zefirek bardziej niż Tajfun.
Natomiast dokładnie tak. Paulina tutaj ma przerwy, które sprytnie wykorzystuje Iwona Kryś.
Jeszcze jeden bezpośredni prawy Chorążewicz. Odpowiedź Iwony Kryś. Za moment ostatni gong. Tak jest. Na pożegnanie Paulina Chorążewicz trafia Iwonę Kryś lewym na dół. A my będziemy czekali na decyzję piątki arbitrów punktowych i poznamy tym samym czwartą złotą medalistkę i srebrną medalistkę tegorocznej olimpiady.
No tutaj na pewno werdyktu innego być nie może jak zwycięstwo reprezentantki Chemika Kędzierzyn Iwona Kryś. Była zawodniczką lepiej punktującą, zadającą te ciosy dokładnie, ale Andrzej Porębski wciąż głodny,
I tak.
a Wersal w ringu dalej trwa.
Dziękuję. Walka była do końca, prawda? Twarda walka do końca. Ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać.
No, Janusz Poronin oczywiście w dyskusji z dziewczynami.
Za chwilę zobaczymy to.
A my cały czas jeszcze w niecierpliwości oczekujemy. Bardzo zaniepokojona Paulina Chorążewicz.
No taka naprawdę,
Kocia minka, <laughs> aż by się chciało.
naprawdę aż mi się chciało, żeby troszeczkę się uśmiechnęła.
No właśnie, o to chciałem powiedzieć.
Chyba na ten uśmiech czeka szef Łukasz Furman, który czatuje z <laughs> aparatem, potwierdza skinieniami głową, że tak.
Oddzielu się.
No każdej kobiecie z uśmiechem na twarzy jest naprawdę piękniej.
No na pewno tak.
3-2. Niejednogłośnie na punkty Iwona Kryś.
Iwona Kryś 3-2.
No właśnie, ja też tak mi się wydawało, że nie była to aż tak jednostronna walka, więc tutaj moim zdaniem werdykt niejednogłośny ma sens.
Dziękuję paniom. Dziękuję.
No, dlatego tutaj powiedziałem, że wydaje mi się, że tutaj nie powinno być problemu z werdyktem, a jednak tą ambicję i tą upartość również w tym wypadku doceniło dwóch sędziów.
Dziękuję.
Ale analizując chyba przebieg walki, zwyciężczyni prawidłowa i wszystko jest ok.
Ale brawa też dla Pauliny Chorążewicz.
Jak najbardziej tak, absolutnie. Troszeczkę zabrakło jej tego, prawda, ciągu, nieustępliwości i wtedy na pewno